Siemanko, z tej strony Estebana, to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was, a w dzisiejszym odcinku do wygrania będzie ponownie bliczek. Eee, wyniki konkursów będą, widzowie niedługo będą, nie bójcie się, wszystkie filmy, które były, będą wylosowane, będzie to oczywiście na live'ie, najwyżej live potrwa pięć godzin, ale będę wszystko losował. Wy pamiętajcie o tym, że jak chcecie wygrać konkurs, musicie używać mojego kodu promocyjnego Esteban, który daje Ci pięć procent do wpłaty, ale możesz mieć tego bonusu więcej, jak zakręcisz sobie kołem. Wystarczy do niku dodasz G cztery Skins i możesz sobie takim kółeczkiem kręcić co dwadzieścia cztery godziny. No a my mamy dwa tysiące, ale mamy też, widzowie, bitwę zrobioną za trzy tysiące złotych. No i po prostu co jakiś czas będę spoglądał, czy ktoś do tej bitwy do mnie dołączy. Jeśli tak, no to oczywiście w trakcie odcinka ona będzie. Jeśli nie, to po prostu e, zrobię cięcie i zobaczymy, czy ktoś do takiej bitwy wbije. No trzy koła, jest to sporo, ale zobaczymy. Może akurat uda się, żeby ktoś podczas otwierania skrzynek do nas dołączył. Na pewno pootwieramy sobie dzisiaj skrzyneczki Bloodthirsty, bo lubię te skrzynki bardzo. E, taka jedna skrzynka kosztuje osiemdziesiąt osiem złotych, a ona naprawdę potrafi fajnie zapłacić. Otwieramy pięć za czterysta czterdzieści złotych. Wy pamiętajcie, żeby film oglądać do końca. No a my, zobaczcie ten drop, tu jest z każdej skrzynki profit. No i właśnie o to chodzi, właśnie o to chodzi w tej skrzynce. Wow, naprawdę wow. No nie był to jakiś, wiecie, mega z tego topu, ale każda skrzynka oddała. No a teraz niestety tylko jedna, bo jest to procentówka, tak jak widzicie, jest tu aż sześćdziesiąt dwa procent na auga. No ale jak sypnie, to może naprawdę ładnie dać. No tutaj znowu niestety jeden itemek. Ja przy okazji co jakiś czas będę sobie sprawdzał, czy ktoś ma jaja do mnie dołączyć. No trzy tysiące jest to sporo. Ale mamy bitwę za dziewięćset czterdzieści złotych. No kurde, szybko musimy sprzedać. Cyk i wbijamy, wbijamy do tej bitwy za dziewięćset złotych. Haram Masari, wbijamy do ziomeczka, dziewięćset czterdzieści złotych. No i mam nadzieję, że uda się taką bitewkę zgarnąć. Pierwsza Fire Shock dla mnie, no ale to jest złotóweczka. No zobaczymy, zobaczymy, co tu ciekawego poleci. Jest M P dziewięć dla mnie, trzydzieści dwa złote. Tak by the way, bardzo ładne jest te M P dziewięć. Tutaj dziesięć procent na glowsy niestety nie dało. No i zobaczymy, czy da A W P Asiimov. No niestety jest siateczka Safari. No i póki co, póki co nie wygląda to dobrze. Ale przed nami jeszcze sporo skrzynek. Ten Glock jest drogi niestety. No właśnie, sto siedemdziesiąt sześć złotych. Lecimy dalej. Petrol, no tutaj dla nikogo jest. Są procentówki, są procentówki. W sumie każda z tych skrzynek to jest procentówka. No ale niestety na razie mu dropi. No i nie wygląda to dobrze, nie wygląda to dobrze. Okej, dla mnie, dla mnie emeczka trzysta sześćdziesiąt trzy złote. To jest naprawdę dobry drop, ale tu mu leci Glock i jest, no jeszcze jedzie po mnie karetka. Mam nadzieję, że nie po mnie, a po niego. Trafiamy z kara za sto pięćdziesiąt dwa złote, okej. Yy, kolejna skrzyneczka Ciekawskiego. Jest kałaszek i chyba wychodzimy na prowadzenie. No i Sunset.
No i wygrałem. No i wygrałem tą bitwę, tak mi się wydaje. Chyba że mu poleci ten whole pin. No ale nie leci mu i wydaje mi się, że wygrałem tą bitwę. Wygrałem o trzynaście złotych, ale mamy, mamy tysiąc czterysta złotych, to jest bardzo dobra informacja. Za trzy koła do mnie nikt nie wbił na razie, ale zobaczymy, będziemy najwyżej czekać. Dobrze, że udało się wygrać tą bitewkę. My sobie sprzedamy tutaj te itemki. Sprzedamy sobie również te itemki. E, sprzedajmy sobie, zaznacz, zaznaczymy stronę, sprzedajemy i uwaga, mamy tych itemów tutaj sporo, więc troszkę tego sprzedawania będzie. No ale mamy znowu dwójeczkę, mamy znowu dwójeczkę, więc to jest najważniejsze. I jeszcze tu mamy itemki w porządku. Dobra, mamy jeszcze tu, czy coś, o, i jeszcze tu mamy i mamy, uwaga widzowie, dwa osiemset. No i plus bitwę za trzy tysiące. No mam nadzieję, że ktoś do takiej bitewki dołączy. Byłoby naprawdę fajnie. Ale dobra, my na spokojnie. Pootwieramy sobie właśnie dzisiaj też, e, te skrzyneczki procentowe, czyli, e, właśnie Silki. Silka na przykład sobie otwórzmy. Spróbujmy. pięć takich skrzyneczek. Ktoś tu trafił kosę. Adixon. No Adixon, wbijaj do bitwy, wbijaj do bitwy. pięć Silki Silków i jest dwa razy. Okej, to będzie na zero w miarę. No, no, lek, no ta ponad stówka w plecy, ale jeszcze pięć sobie dajmy. No i dawaj Talona, dawaj Talona. Nie ma Talona, ale jest Fuel Injector, Uspik i to jest dobry drop, to jest naprawdę dobry drop. No też nie jakiś ogromny profit, ale profit to profit. Skip. C Z za czterysta trzydzieści. Jest znowu lekki profit, dobra. Dobra, naprawdę nie wygląda to źle. Do mojej bitwy oczywiście nikt, e, nie dołącza, no bo się boją. Ale, e, my zróbmy sobie za ten czas kontrakt. Zróbmy sobie kontrakt z tych itemków, które tutaj mamy. Z tych tutaj właśnie cyk, dwa tysiące złotych kontrakt. I uwaga, dostajemy bajoneta. Bajoneta freehanda za tysiąc dwieście. No niestety. Zabrało. E, zabrało i to srogo. A do mojej bitwy dalej nikt nie dołącza. Dalej nikt nie dołącza. No i dobra, zostało mi tysiąc złotych. Wydamy to na jakąś, e, pięć skrzyneczek szybko. pięć skrzyneczek windmill. Liczymy na stiletto knife'a i czekamy na rozpoczęcie bitwy za trzy tysiące. Wam to zajmie sekundę, a mi <laughs> mam nadzieję, że nie też długo, ale trafiamy stiletto knife'a za dwa trzysta, Tiger Tootha na wajkę za siedemset trzydzieści. No i to jest piękny odcinek. Naprawdę jest to piękny odcinek, bo nawet, e, jak ta bitwa się nie zacznie, albo wiecie co, dzisiaj na tym zakończymy. Dzisiaj na tym zakończymy. Tą bitewkę sobie po prostu anuluję i pokażę wam, ile mam pieniążków, bo naprawdę dzisiaj udało się zrobić fenomenalny profit, bo zaczynałem jak miałem około piątkę, mamy siedem tysięcy sześćset złotych. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, my się widzimy w kolejnych odcinkach. No i na razie.